Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Maciej 998 i przepraszam za spóźnienie się z filmami. Ponad już 2 tygodnie nie było filmów, więc teraz powracamy z filmami. Ten film jest dlatego, teraz będą filmy dodatkowe, kilka filmów dodatkowych, za to, że ten. No i zaczynamy do oglądania tego filmu. Zapraszam do obejrzenia tego filmu. No. A to przygody pana Todiego, część trzecia. Pewnie się zastanawiacie, jak pan Todi stał się taki, oto znowu się stał taki, jak był, a nie taki mięśniak. Wypił miksturkę, którą kiedyś zrobił jego pradziadek. I ją wypił i stał się normalnym, mądrym panem Todi, a nie wielkim panem Todi myślącym, czyli bardzo mocno przypakowany. Po wypiciu bardzo się cieszył, że zadziałało i poszedł do parku. W parku spotkał kolegę ze szkoły podstawowej. Dzień dobry, przepraszam, proszę pana, bo bym chciał przejść. Todi? Powiedział Tolek, który to był nowy, jego kolega. Tolek? No przecież my chodziliśmy razem do podstawowej szkoły. Jak tam życie mija? Dobrze. I potem poszli do domu. Gdy już byli w domu, pan Todi zaparzył kawkę, no i zaczęli je pić. Siedzą na krześle, zaczęli omówić tam co i pić. Później pan Todi pożegnał swojego kolegę Tolka i poszedł do domu. No i poszedł do domu, a po co miał robić na dworzu, jak było ciepło. No przecież musi się uczyć w domu. Dziękuję bardzo mocno za obejrzenie tego filmu. No i zapraszam do innych produkcji. Jeśli nie subskrybujecie kanału, to subskrybujcie. I do następnego filmu. Cześć!